A jest chyba tam...
Tu jest taka wieżyczka.
To jest taki schron. Dobra, idziemy na drugą stronę. Zasypany tak. Teren PKP. Idziemy w tamtą stronę. Zaraz będziemy przechodzić przez tory. Mamy, no jest wstęp wzbroniony właściwie. Za chwilę będziemy skręcać w prawo. Jesteśmy właśnie koło tego schronu. Jest ciemno, strasznie. Tereny kolei, tam jakaś wieża. I zaraz sprawdzimy, co tam jest. Widać, że zarośnięte. Drzwi drewniane. Nie mamy niestety
Czy?
światła. Straciliśmy latarkę halogenową. Jedynie będziemy mogli z tym oświetleniem tutaj zobaczyć. Jest bardzo dużo pajęczyn. Schodzimy na dół. Słyszałem, że ten schron jest zalany. Widzę pierwszą śluzę. Możemy... Nie, nie ma chyba wody. Czy ktoś tu jest? Halo? Śluza gazoszczelna. Dobra, myślę, że możemy iść dalej. Halo? Dobra. Kamera właściwie jest trochę zalana, no. Dużo pomieszczeń. Schron nie jest wcale taki mały.
Aha.
I teraz
Coś mi na głowę.
czy wracamy tu z lepszym oświetleniem, czy wchodzimy z tą latarką? Tam jakaś instalacja elektryczna pozostałości. Kolejne drzwi. Idziemy do następnego pomieszczenia, jednak sprawdzimy. Widać, że jest. No jest tutaj trochę wody.
Dobra, idziemy.
Sporo pomieszczeń.
Musielibyśmy przeskoczyć tam. Tam jest sucho.
Dobra.
Tutaj jest te metalowe te. Dobra, będę przeskakiwał.
Się w tej chwili nie opłaca zakładać tych spodni butów gumowych, bo tylko tu jest trochę wody.
Dobra. O kurwa.
Czyli nie było tam sucho jednak.
Całe nogi w błocie.
Tam nie było sucho, tylko taki muł, widzisz?
No mu, szary taki, taka narośl, nie?
Mhm.
Coś, no. Nie, to trzeba te spodnie buty założyć. Ale masz.
Ech. To jest jakiś mur. Przejście w prawo. Widać, że są różne pomieszczenia. Dość duży schron. Jak ja teraz wrócę.